Drugi zespół G K S-u po tym, jak e, zespół uzupełnili praktycznie sami juniorzy, a więc Potoniła, blisko błędu Trubacz. Coraz mniej czasu, Trubacz za trzy punkty, kapitalnie to zrobił. Ale zobaczmy, już Trubacz ma mnóstwo miejsca i czy będzie kolejna trójka? Tak jest! Trubacz trafia po raz spin pod kosz, wejście, ale rozegranie na obwód. Jarecki z dosyć dużego dystansu, ależ trójka! O dość niedogodnej pozycji i świetnej gry w defensywie. Wieloch za trzy punkty, to muszą być punkty, tak jest! Napór ze strony defensywy i wykończył za dwa punkty. Indywidualnie Stankowski, próbował to jeszcze wrzucić pod kosz, ale przeciwko niego Mąkowski. Jest próba Struskiego za trzy punkty, ależ... Akcja catch and shoot w wykonaniu Filip pod kosz. Chcą to rozegrać jeszcze raz. Wieloch za trzy, ależ kapitalny rzut w wykonaniu Piotra. Dynamiczny Nowakowski, świetnie uwolniony Struski na obwód i kolejna trójka w wykonaniu Filipa. Z Pisarczykiem nie ma próby za trzy, teraz zagranie do narożnika, ma trochę więcej miejsca właśnie Mateusz Bręk, ależ się przywitał z publicznością, pokusił rzut za trzy punkty, nie. Filip Struski. Stepek i próba rzutu za trzy, ależ to zrobił Nowakowski indywidualnie pod kosz, ale odnajduje Bręka, Bręk czy trafi, tak jest! Od samego początku już cztery trójki na ich koncie, Tyszka indywidualnie, dwa punkty, a więc akcja dwa plus jeden, świetnie to zrobił. Lis, odegranie na obwód, Jarecki z dużej odległości, Jarecki kapitalnie! I ja się nieco zatrzymał, jeśli chodzi o skuteczność z załuku. Jest próba ze strony Mąkowskiego, Mąkowski, ależ świetna próba. Kasper Mąkowski, średnio sześć przecinek sześć punktów na mecz. Zobaczmy teraz Struski, odpowiada po raz kolejny. Czy się w tej akcji przełamie, ale zbiera Tyszka. I znowu do narożnika rzuca Koperski i trafia. Wykończy to wejście pod kosz, ale ten odnalazł Szypińskiego teraz świetnie w defensywie gospodarze. Nowakowski. Indywidualnie Nowakowski, reverse layup wokół bez Kulikowskiego. Jarecki za trzy punkty trafia po raz kolejny. Zagranie do Koperskiego. Szybka kontra, będziesz próba za trzy punkty. Trafiona, świetnie Trubacz. To spójrzmy. Pisarczyk. Pisarczyk za trzy i trafia, więc Sokół nadal nie zabrał się z tą piłką. Tam były szanse na dwa punkty. Próba po raz kolejny Trubacz, ależ on jest w dyspozycji gości. Pisarczyk razem z Jareckim. Jarecki za trzy punkty, ależ odpowiedź. Jarecki. Kolejna próba za trzy punkty tego zawodnika i trafia po raz kolejny Jarecki. Zagranie do Wrony, odegranie do Bręka. Bręk kapitalnie z góry! Się publiczność właśnie w ten sposób. Kończyć na przykład z góry. Jeszcze jest Trubacz, ależ on jest w dyspozycji dzisiaj kapit.
Rzut Mateusza Bręka, co zrobił w tej sytuacji Mateusz? Świetnie, ale niecelnie Nowakowski miał dużo miejsca, ten floater nieudany, nieskuteczny. I Wieloch przyspiesza tempo G K S, cały czas Piotr Wieloch na G K S-u. Trafić się, no to będzie naprawdę ciekawie. Tak jest, jeszcze akcja dwa plus jeden. Mało opcji rozegrania, bo dopiero teraz pokazuje się Nowakowski, ten indywidualnie pod kosz zablokowany. Ależ blok wykonany. Razem z Pisarczykiem. Pisarczyk ma dużo miejsca, Bręk, czy trafi za trzy? Tak jest! Przewagę do dziewięciu oczek, a tylko minuta do końca. Wieloch indywidualnie nie trafia, świetnie, próba i trafia Jarecki. A więc to będzie koniec tego meczu. Hala w Łańcucie wybucha euforią, dziewięćdziesiąt siedem.